Słuchaj, Mia, mój plan znowu nie wypalił. Znowu. Ech. On miał, Zach miał pocałować mnie, miał się we mnie zakochać, a nie w niej. Ech. Ale przecież oni są parą już od dawna. Co ty od nich nie chcesz? Czemu ty jej tak bardzo nienawidzisz? Bo ona zrujnowała mi życie z Zakiem jeszcze kilka lat temu, kiedy się tutaj przeprowadziła. Chodziłam z Zakiem, było wszystko dobrze, a ona nagle się wtrąciła. Ugh, teraz chcę się na niej zemścić. Ale przecież to nie jej wina, że Zak się w niej zakochał. Tak, owszem, jej wina. Ale w każdym razie, skoro ten plan nie wypalił, to... Muszę wymyślić coś innego. Coś, co naprawdę... Bo... Coś, dzięki czemu... No, pozbędę się jej. Ale nie chcesz jej chyba zrobić krzywdy czy coś. Nie, ja tego nie zrobię. Okej, trochę się ciebie zaczynam bać. No hej. O, hej Savannah, fajnie, że jesteś. Słuchaj, musimy porozmawiać. A co się stało? Chodzi mi o to wczorajsze, na imprezie. No to moje z Zakiem. Widziałaś to, prawda? No tak. Słuchaj, to było fajne, ale... Nie wiem. Wydaje mi się, że już tego do niego nie czuję. Chcesz z nim zerwać? No, nie, nie wiem już sama. Kocham, znaczy, no, jest fajny i w ogóle, ale nie wiem, czy nadal kocham go tak jak kiedyś. No wiesz, on jest fajny, miły, no i dba o ciebie, szanuje cię. Tak, no niby tak, ale nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Zastanowię się jeszcze przez tą lekcję i najwyżej później z nim pogadam. No dobra, chodźmy już pod salę, bo teraz będziemy mieli historię. Mhm.
Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wojnie polsko-krzyżackiej. Otwórzcie podręczniki na stronie dziewięćdziesiątej czwartej i przeczytajcie sobie tam cały temat. Później zadam wam zadanie domowe, do którego wykonania potrzebny będzie ten tekst. Cześć, Zak. Cześć, skarbie. Coś się stało? Nic takiego, tylko chciałam z tobą pogadać. A o co chodzi? No, chodzi o nas. O nas? W jakim sensie? No, o naszą miłość. O to, że jesteśmy razem. No, a co się stało? Słuchaj, jesteś fajny w ogóle, ale wydaje mi się, że już tego do ciebie nie czuję, co zwykle, wiesz. Zaraz, czy ty chcesz ze mną zerwać? Nie, nie zrozum mnie źle, tylko nie wiem. Możemy być razem, ale nie, ja już po prostu nic nie wiem. Ale zaraz, ty mnie już nie kochasz? No, znaczy, kocham cię, ale nie wiem, nie jestem chyba jeszcze gotowa na takie, wiesz, pocałunki na dyskotekach, na taki poważny związek. Może spróbujmy jakoś, nie wiem, trochę na luzie. Okej, skoro tego chcesz. Ale Zak, czekaj. Czy ja dobrze zrobiłam? Związek na luzie. Och, Karina, jak ty to sobie wyobrażasz? Ale może to i lepiej. Och. Ja już zupełnie nie wiem, co mam o tym myśleć.
Halo? E, ale kto mówi? Halo? E, halo? Kto to mógł być? I po co mam teraz przyjść do szkoły? Przecież już dawno po lekcjach tam nikogo nie ma. Nie wiem, może to coś ważnego. E, halo? Jest tu ktoś? Mm, Może to był tylko jakiś żart. E, Eliza? To ty do mnie dzwoniłaś? Mhm. Słuchaj, tak strasznie cię przepraszam za wszystko. Wiesz, byłam taka niemiła dla ciebie. Ej, ty naprawdę mnie przepraszasz? No oczywiście, przecież jesteśmy przyjaciółkami. Mhm, okej. W ogóle po co kazałaś mi tutaj przyjść? Chciałam tylko pogadać i spotkać się z moją najlepszą przyjaciółką. Co tam u ciebie? Yy, no wiesz, dobrze, ale nie. Ty sobie ze mnie jakieś żarty robisz. Ty nigdy byś do mnie nie powiedziała przyjaciółka albo... No, coś takiego. To powiesz mi w końcu, o co chodzi? No ale przecież ci powiedziałam. Mhm, okej. <laughs> Widzisz, tak to się załatwia. I nie myśl sobie, że kiedykolwiek będziemy przyjaciółkami. Chodźmy stąd. Nie ruszaj jej.